Kolejny Spotlight Hour już dziś, dlatego czas na PokéNews. Dzisiaj 5 maja mamy kolejny Spotlight Hour, czyli o godzinie 18 mamy do złapania Pokemona Shelldera. Będzie on jako wyróżniony Pokemon do łapania. Oprócz tego podwójny Stardust na nas czeka oraz ten Pokemon będzie występował w wersji Shiny, także kto nie ma tego słodziutkiego pomarańczowego Shiny, ma okazję złapać przez najbliższą godzinę w dniu dzisiejszym. Zapraszam przy okazji na transmisję na żywo na kanale Hikomikos. Będziemy łapać wszystkie Pokemony podczas tej godziny. Odpalimy Incensa i Lura, także może jakiś się trafi. Będziecie mogli się temu przyglądać na kanale Hikomikos. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach PokéNews.